Piosenkę Gaudeamus śpiewał Adam Uchman, a za chwilę posłuchamy słuchowiska Bankiet, nagranego przez Pawła Świątka i Andrzeja Krawc-Krawca.
Ty. Co to jest?
Co?
No to.
Gazeta.
A da się to pić?
Nie wiem. Ty, jak ty wspominasz ten wczorajszy bankiet?
Boż, jak mnie głowa boli. Zara. Jaki bankiet?
Wczorajszy. Jubileuszowy.
Wiesz co? Nic nie pamiętam.
Nie szkodzi. Ja wszystko. Henry, zdecydowanie najlepszy to byłeś w kankanie. Siły na ciebie nie było.
W czym?
Kankanie. Ty wiesz, czujesz to? Orkiestra gra, ty na falach Dunajca. Trzech cię trzymało wtedy. Swoje i tak, bracie, odtańczyłeś. Tylko te, no. Flanelowe miałeś trochę za szerokie i to psuło ci cały efekt. Strasznie ci wiówały.
Ty poważnie mówisz?
Poważnie.
Ja?
Ty.
Kankana?
Bano, żeby tylko. Taniec z szablami, bracie, też tańczyłeś. Wszyscy się chowali, gdzie popadło.
Boże, kochany.
Albo ten taki, ten twój walczyk na fo, pa. Z mimowolną promenadą. Poezja. Skonać można było tylko, rozumiesz, jako ta promenada. Lecisz, lecisz pierwszy, wyjesz za tobą trzech osiłków ze służby porządkowej. Cuk miałeś, bracie, wtedy dobry, tylko ten parkiet był świeżo pastowany, żeby te troki ci się nie poplątały. Uciekłbyś.
Ale nie uciekłem.
Nie. Wyciągnęli cię spod stołu cię wyciągnęli, ale zanim to poczynili, to ty wiesz, jaki był cyrk. Ręce to miałem podeptane w tym tłoku, ale widziałem, bracie, wszystko. Wyobraź sobie, chcieli ciebie okrakiem przeciągnąć przez nogę od stołu bankietowego i nie mogli. We trzech nie mogli.
To rzeczywiście dziwne. A ja co?
A ty nic. Pokrzykiwałeś dzielnie, bracie. Wać panowie! Korówla nawlekajcie! Robiłeś, bracie, jeszcze mostek przy tym.
Rany boskie. Wiesz, że ja nic nie pamiętam.
No więc ja ci dlatego tak streszczam bardzo ładnie. Szkoda, że państwo tego nie widzieli na tej zasadzie.
Boże, jak mnie głowa boli.
Nie, nie mów.
Ty słuchaj.
No.
Tylko szczerze.
A.
Gdzie ja miałem spodnie?
Szczerze?
A, szczerze.
Szczerze. Ja je miałem.
Szczerze. A skąd?
No sam mi założyłeś. Powiedziałeś, przyjacielu kochany, jest bankiet, są goście, nie możesz więc chodzić jak ten łachmyta owinięty w obrus. I mi założyłeś. <laughs> Dziękuję ci za to bardzo, mój kolego kochany. No.
No dobrze, proszę ciebie. Ale gdzie ty miałeś swoje?
Przy orkiestrze. Strasznie mi, wiesz, pomoczyli przy tych całych jubileuszowych tych toastach, więc powiesiłem te spodnie przy saksofoniście, żeby, wiesz, trochę przeschły trochę. A sam poszedłem przejść po tej sali. Wracam, bracie, patrzę, buty są. Krawat wisi. Koszula też, spodni nie ma.
Ty, a może ci się może spadły?
A? Ja też tak myślałem początkowo, rozumiesz? Całą tą podłogę obchodzę, nic. Kamień w wodę. Znalazłem tylko wodzireja pod piątym chyba stolikiem, bracie, znalazłem. Był w swoich. To jest zresztą nieważne, to jest drobiazg. Ważne, że bankiet to był taki kochany.
No to dobrze wiedzieć.
No.
Ty, a czy ty coś jeszcze, nie daj Boże, pamiętasz?
Wszystko, kochany, wszyściutko. Przypominaj sobie na przykład to, żeby ożywić salę, ogłosiliśmy odbijanego.
Nie. Nie przypominam sobie.
Tak.
Boże. Jak mnie głowa boli. Ty, a na czym to właściwie polegało?
Komu się głośniej, znaczy, kto głośniej odbije, weźmie.
O rany. Co takie coś też tam było?
<laughs> Kochany, to był dopiero kulturalny konkurs. Dyplomy nawet jakieś przyznawaliśmy.
Jakie dyplomy?
Nie wiem dokładnie, jakieś tam leżały. Ważne jest to, bracie, że wszyscy mieli dyplomy, tylko ci ostatni tak po pół, bo nie wystarczyło dla wszystkich.
I to wszystko.
A skąd? Potem ty, żeby to rozbawić salę, wystąpiłeś w popisowym numerze Wszystkim jest do twarzy w sosie pomidorowym. Cały zapas, bracie, z bufetu na to poszedł. Bombowa zabawa, tylko włosów później tak rozczesać. Jezu, jak mnie głowa boli.
Boże kochany.
Potem jeszcze z tuzinem innych gości robiliśmy węża, glistę. Cholera go wie, co to było, nie pamiętam, więc zawinęło mnie pod ten parapet, ale jak tam leżałem, to słyszałem, jak wołałeś bar wzięty! I organizowałeś te krucjata to się <laughs> nazywało, żeby odbić ten bar pochańcom chyba.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekam. Mhm.
Coś pamiętam.
Mm.
Chyba go nawet odbiliśmy.
Jasne. Ze ścianką działową chciałeś powiedzieć. A ty, bracie, spod tych gruzów tej ścianki wołałeś do bufetowej. Heleno Kurcewiczówno, mojaś ty, wolnaś czy zajętaś?
Rany boskie.
A w końcu, bracie, uparłeś się żeby zrobić salto w przód specjalnie dla pani.
Rany boskie.
Ja.
Jak siebie znam, to pewnie zrobiłem.
Ba masz.
A jak wyszło?
Pół na pół. To znaczy tak, pół na podłogę, pół na kubek od szampana, ale za to z takim mimowolnym okrakiem ze śmiechu można było zdechnąć.
Boże, jak mnie głowa boli.
Masz Alkaprim w ogóle.
Gdzie baba? Słuchaj,
Słucham. Ciszej, co?
nam coś jednak chyba musiało zaszkodzić. Może sałatka była nieświeża?
Ty masz rację, wiesz. Ja nawet to tłumaczyłem temu sierżantowi, ale on nie chciał wierzyć za bardzo.
Sierżant?
Sierżant.
Sierżant. A, ten twój znajomy.
Twój. To ty mu, bracie, przecież składałeś te życzenia, żeście się wywalili, ja tylko tak sobie brałem, śpiewałem 100 lat, gorzko wołałem. Jest.
Ty wiesz co? To nie był mój znajomy.
Wiem. Naraz jak wstaliście, od razu wiedziałem, że nie.
Nawiązując do tytułu tego słuchowiska, chcemy poinformować, że tegoroczny bal byłego Kiksowicza odbędzie się 8 czerwca. Serdecznie zapraszamy wszystkie byłe kiksowiczki i kiksowiczów do klubu Olimp przy ulicy Lumumby 12 o godzinie 20, powtarzam, 8 czerwca.
A nasze wspominki z archiwum zakończy piosenka pod tytułem Jedz, Syriacku drogi, do słów Marka Mamosa śpiewa Hania Szczepańska.
Jacku, przybyłam tu na wizytację. Szymek mi mówił, że spadłeś aż na samo dno. Szybko naprawię twoją reputację, więc bez sensacji myślę, że przyjmiesz radę mą. O, yes sir, Jacku drogi, dobrze radzę, bo jak nie, wpadniesz w długi, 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 po sam pas. Yes sir, Jacku drogi, dobrze radzę, bo jak nie, wpadniesz w długi, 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 po sam pas. No sens codziennie w arkach hulajk toczyć. Ja mam na oku twe zdrowie oraz konwenans. Yes sir. A kumpli będziesz miał i forsę, bo ze stypendium przez miesiąc nie masz przeżyć szans. O, yes sir, spokój błogi, przegna myśl, że na twój dom spadną długi, długi, długi podczas świąt. Yes sir, spokój błogi, przegna myśl, że na twój dom spadną długi, długi, długi podczas świąt. Yes sir, Jacku drogi, dobrze radzę, bo jak nie, wpadniesz w długi, długi, długi po sam pas. Yes sir, spokój błogi, przegna myśl, że na twój dom spadną długi, długi, długi podczas świąt.
Jest ser, spokój błogi, żegna myśl, że na twój dom spadną długi, długi, długi.
ACR KIKS żegna się ze swoimi słuchaczami na całe wakacje. Żegnają Was i Alex oraz cały zespół redakcyjny ACR KIKS.
Magda
Do usłyszenia w październiku.
Cześć!
But I jumbled out the like, and then I looked into my pocket, so the money wasn't right, and so I stopped and I was thinking just what to do.
This shows real intellectual muscle.
Is it? Is it? If your system is whack, then you should hear. Easy, easy. Is it? Is it? If your system is whack, then you should hear. Easy, easy.
Is it to remember?
This shows real intellectual muscle.
Easy, easy.
This shows real intellectual muscle.
Easy, easy. I have to tell you something, man, I'm gonna amaze you with the supersonic style, the king of the craze. The DJ plays with the records and he says he wouldn't like to go back to the early days, 'cause now is the boom, the hip-hop sonic. Everybody wants a chance to get on it, but I'm here already. I'm here to remain, so you gotta get with it and feel the same. If your system is whack, then you should hear.
Is it to remember?
If your system is whack, then you should hear.
Is it to remember?
If you ever get the fever, you know I know the kind of problem you got. Can be a dose, a rage, a urge, but if it is the urge, watch out your brakes don't rot. Fever on the floor when you're rocking a jam, and if it's not in your body, go home and say damn. Come on, freaks, like you used to do it. Jam on the floor, don't worry if they're booing. Easy, easy.
Is it to remember? So easy.
Easy, easy.
Is it to remember?
This shows real intellectual muscle. This shows real intellectual muscle.
You've heard of rock and all that junk, but it's time you start listening to hardcore funk. You got Trouble Funk, the man James B, who are down on there to stay in music history. But on the other side, music hip hop, Houdini and Flash, they started to drop a new kind of style that was really exquisite. Get closer to the speaker and Let's get with it.
Easy. Easy. Is it to remember? So easy. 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 Is it to remember? Easy. Easy. Is it to remember?
This shows real intellectual muscle.
So easy. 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 Is it to remember?
This shows real intellectual muscle.
Gone onto the store to buy a jumbo that I like, and then I looked into my pocket, so the money wasn't right, and so I stopped and I was thinking just what to do. I could have swore I had a fiver in the bottom of my shoe.